Taniec z gwiazdami wchodzi w decydującą fazę. Ostatni odcinek czternaście edycji popularnego polsatowskiego show wyłonił ćwierćfinalistów, wśród których znalazła się tańcząca w parze z Jackiem Jeschke Anita Sokołowska. Sukces aktorki najwyraźniej nie cieszy krytykujących jej w sieci internautów. Ta jednak nie pozostaje im dłużna. Taniec z gwiazdami to format, który gości w domach polskich telewidzów już od wielu lat. Początkowo realizowany był dla stacji T V N. Od dwa tysiące czternastego roku show jako Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami oglądać można na antenie Polsatu. Obecnie widzowie podziwiać mogą gwiazdy mierzące się w czternaście już edycji programu. Na parkiecie bardzo dobrze radzi sobie aktorka Anita Sokołowska, którą produkcja sparowała z tancerzem Jackiem Jeschke. W ostatnim odcinku para Sokołowska Jeschke zaprezentowała widzom quickstepa oraz rumbę. Oba tańce bardzo przypadły sędziom do gustu. Za pierwszy jury zdecydowało się dać uczestnikom trzydzieści sześć punktów, za drugi aż trzydzieści dziewięć. czterdzieści osiem. Letnia aktorka nie pierwszy już raz w tej edycji T Z G jest wysoko punktowana przez sędziów. Niektórzy internauci wyczuli więc spisek, zarzucając jury faworyzowanie Sokołowskiej. Uczestniczka polsatowskiego show zdecydowała się odpowiedzieć na zarzuty internautów. Zdaniem aktorki widzowie mają swoich faworytów i te właśnie sympatie są powodem ataku na jej osobę. Mam poczucie, że to piszą pewne określone osoby. Ja myślę sobie tak, trochę więcej szacunku do naszej pracy. Ja się nie zgadzam na to, że ja w wieku czterdzieści osiem lat jestem porównywana do kogoś, że są jakieś takie bardzo nieprzyjemne określenia. Drodzy Państwo, naprawdę łatwo wyczuć, komu kibicujecie i dlaczego tak się dzieje. Trochę kultury, powiedziała aktorka w rozmowie z Pudelkiem. Podobnego zdania jest jej taneczny partner Jacek Jeschke. Tancerz w rozmowie z Pudelkiem wziął w obronę Sokołowską, dodając, że on oceniłby partnerkę jeszcze wyżej. Tu zawsze się znajdą głosy za i przeciw. Im bliżej jesteśmy finału, tych głosów będzie więcej. Odpadają faworyci innych ludzi, którzy pewnie woleliby widzieć kogoś innego, ale taki jest program. Ja uważam, że my robimy uczciwą pracę i szczerze powiedziawszy, ja bym jeszcze wyżej ocenił Anitę, podkreślił w rozmowie z dziennikarką portalu Źródło, Pudelek slash Pomponik.